Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku powiem wam o czymś niesamowitym. O czymś od Genesis. A jest to dokładnie ich biurko gamingowe. Już męczysz się grając na kolanach, męczysz się grając na starym biurku, które nie spełnia twoich wymagań, ani nie możesz sobie spokojnie na nim wszystkiego położyć. Z takim rozwiązaniem przyszło Genesis, które biurko sobie sprawdziłem i używam idealnie je do laptopa, więc jest naprawdę super i spełnia wszystkie moje wymagania. Zaraz wam też pokażę, w sumie pokażę wam teraz kilka screenów SS-ów z tego, jak składałem to biurko. Składanie tego biurka to jest prawie 20 minut roboty. Bardzo przyjemnie się składa i też naprawdę fajnie się składa, a efekt jest nieziemski, także będzie na screenach. Więc teraz przeleci kilka screenów, które będziecie mogli sobie zobaczyć, jak się w ogóle wygląda całe składanie biureczka. Nie będzie filmów, bo nie robiłem filmów, bo to nie miało sensu, bo nie składałem go sam, składałem go z małą pomocą, no ale samemu także go 20 minut złożycie. Więc teraz możecie zobaczyć sobie te screeny, a zaraz lecimy na całą stronę, tu możecie już stronę Genesisa i popatrzymy sobie na całe biureczko z dokładnym opisem już ze strony, które są, możecie to wejść, a screeny z mojego składania. No i jak sobie troszeczkę zjedziecie niżej na stronie, macie Holm 300, idealne biureczko dla was, biureczko dla graczy i macie pokazane, jak możecie je użyć. Ja używam w większości dla laptopa, bez bardziej monitora dla laptopa, ale także jest przyjemność postawienia sobie kubka, postawienia sobie podkładki. Podkładkę możecie sobie wrzucić idealnie w USB-ki, żeby od razu wam ładowało pady. I po lewej stronie jeszcze słuchaweczki, nawet koszyk, nie wiem, na chipsy. Możecie sobie pod spodem jeść chipsy, wkładacie rączkę tam i jecie chipsy. A jak mama przyjdzie, to troszeczkę dalej wpychacie i na przykład nie widać, że i tam macie banana i zdrowo się odżywiacie na przykład. Fajny stojak. Także biureczko idealne nawet dla youtuberów, którzy chcą nagrywać. Czy chciałbyś zostać też youtuberem, zobacz, od razu możesz sobie kupić z Genesisa mikrofonik, na stojaku też nowy. I takie biureczko jeszcze nie dość, że ładnie wygląda, to jeszcze ładnie świeci. Widzieliście na screena z mojego składania, jak zmienia kolory. Możecie wszystko na pilocika sobie fajnie zmieniać, więc jest duża wygoda. Wszystko odsyłam was do tej strony, gdzie wszystko macie dokładnie opowiedziane o tym stoliku, jak świeci, wszystko możecie sobie poczytać. Co mi się najbardziej podoba tutaj? Przejdźmy do ładowarki bezprzewodowej. Mam telefon. Ładowarka nie dość, że jest ładowarka, to jeszcze jest naprawdę dobra, ponieważ większość ładowarek, jak kupujecie sobie te tanie ładowareczki, macie swoje telefony. Ale często telefonu nie nosicie o tak po prostu, że nosicie. Nosicie go w pokrowcach.
No i zdarza się tak, że ładowarka wam nie ładuje przez pokrowiec. Ta ładuje wam przez pokrowiec, co mnie bardzo zadowoliło, bo mam ładowarkę bezprzewodową, kupioną, no trochę starą, kupioną trochę na przecenie, nie ładuje mi przez pokrowiec. Ta ładuje przez pokrowiec, co jest ogromnym plusem na tym stoliku. Tu też widzieliście pewnie na zdjęciach, że tam jest i jeszcze gniazda USB. Także trzy gniazda USB, które pomagają od razu na pewno sobie podpiąć może myszkę, znaczy bardziej podkładkę, żeby się świeciła i klawiaturę, która też się świeci. Wszystko od Genesisa, możecie te produkty sobie zobaczyć, ale stolik jest konkretny i naprawdę fajny, więc jeżeli ktoś jeszcze nie wie, że Genesis ma stoły gamingowe, biurka gamingowe, stół, biurko, można to różnorako chyba nazywać, co nie? Więc po prostu wbijcie tutaj i sobie zobaczcie. Link będziecie mieli w opisie. Na razie, trzymajcie się. Żywior dla was!